Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony, z bestpalm kropka p l. E, Dzisiaj mamy chyba dziewiątego luty, bardzo ciepło, fajnie, dziesięć stopni. E, Zrobiło się wręcz gorąco, ale e, od późnych godzin wieczornych ma być jakaś mega wichura. E, Mam już dane z Niemiec, czy przepraszam, z Anglii, od znajomego mówi, że tak wieje, że po prostu jest masakra. E, Chcę po prostu uratować u siebie nasiona, bo nie wiem przy takiej wichurze, jak one się zachowają. Nie chcę, żeby ich jakoś za dużo spadło, no bo byłoby mi szkoda, tak? Szczególnie, że przy takim wietrze to one odfruną i będą pięćdziesiąt kilometrów dalej. <laughs> Chociaż mogłyby się rozsiewać, też byłby dobry test. E, aczkolwiek chciałbym jak najwięcej mieć ich u siebie. Dlatego dzisiaj e, żniwa, zbiory, obcinam. Zaraz pokażę, ile będzie kiści e, tych nasion. E, naprawdę są fajne, piękne, już dojrzałe. E, popatrzcie, do tej pory nigdy w życiu palmy e, nie były bez zabezpieczeń, dlatego nasiona zawsze siedziały w środku. Wichur było co niemiara, ale to wszystko było schowane. A teraz zobaczcie, kolejny dziwny problem. Nie okrywamy palm, ale za to tak, liście masakrycznie będą wyglądać, nasiona to samo, mogą odfrunąć. No nie wiem, ja w każdym razie obcinam na wszelki wypadek, żeby nie odleciały. Siedzę sobie już pod palmą. Tutaj muszę z jednej strony uważać, żeby nie powdeptywać w te maluchy, co tu rosną. A tutaj z drugiej strony zobaczcie, ile jest tych nasion. To jest po prostu potężna, potężna ilość. E, tych kiści jest chyba ze sześć albo siedem. E, jak je wszystkie obetnę, to zaraz e, będziemy nakręcać, jak to wygląda. Jest sekator. E, dwie już obciąłem te gałęzie. E, Z, li-, z, z tym z liśćmi, z nasionami została tak, jedna, yy, druga, trzecia, chyba są jeszcze trzy albo jeszcze cztery. Zaraz zobaczymy, pokazuję jeszcze raz, ostatni raz na drzewie, jak wyglądają, żeby każdy widział, bo zaraz będą, bo zaraz będą ścinane. Hello, hello. I tyle z tego będzie z drzewa, ale po to są, żeby je, żeby je zbierać. Dobra, bo nie mogę nagrywać i ciąć, to odkładam kamerkę i haratam.
Wagnerianusa też, no chociaż tyle zabezpieczyłem przed wichurą, że zwinąłem mu liście. Tutaj całej reszcie nic nie robię. Ten po prostu jest na pierwszym strzale. No i jeszcze Sabalowi związałem liście, ale to nie wiem, czy to w ogóle coś da, bo one są tak sztywne, że pewnie zaraz się rozwalą. No i co? Eee, nasiona hybrydy też już w zasadzie dojrzałe. Obcinam. Nie ma co czekać, bo inaczej wichura wszystko załatwi. No i będzie, e, no i będzie problem, tak? A problem wcale nie jest nam potrzebny, bo nasiona będziemy wysiewać i zobaczymy, co się z nich będzie działo. Sam jestem mega ciekawy. Zaraz haratnę i tyle z tego będzie. Znalazł się jednak pomocnik, to będę mógł pokazać, jak obcinam nasiona. Wchodzimy pod palmę. E, tu zostały jeszcze, tak jak mówię, o. O. Ua, ale tego jest. Zobaczymy. O, patrzcie, ale się zaklinowały, nie można ich wyciągnąć teraz stąd. Ho, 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 ho. Tu z drugiej, z jednej strony muszę, żeby ktoś... O kurde. O, ale to ciężkie. Czekajcie. O, tu się jeszcze na czymś trzyma. O, o, ho, ho, ho. Ale czad. Nieźle. Jakie granatowe, jakie piękne. Odkładam. O, ile jeszcze tego zostało? Eee, ostatnia, czy nie? O, ile nasion od razu jest na ziemi? Nie dziwne. Pomocnik, nie zdeptaj tego. O, nie idzie tu wejść. Jeszcze dwie są. O. No nic nie widać, nie mam się jak dostać nawet. Może od drugiej strony jakoś. O, tu jest dojście. O, o, ściągamy następny.
Ale się poklinowało. Ho, ho, ho. Nigdy tych nasion jeszcze nie było tak dużo. I teraz się zrobił problem olbrzymi, żeby to powyciągać. Po liście powchodziły. O. O. Następny. I został jeszcze jeden. Ale tu nasion pospadało. Dziesiątki. A ten ostatni jest jakiś taki malutki wypłosz. Eee, niestety też nie ma się jak do niego dostać. O, o, jest. Teraz go tylko zdjąć. O, sypią się nasiona wszędzie. O. Pokaż pomocnik, ile się rozsypało. Piękne są te nasiona. Ale makabra, jakie duże. O. O. Olbrzymy. Zostawimy. Niech rosną. Także o, tyle, tyle wyszło nasion. O. O. To są niektóre z tych kiści. Piękne. To tu też się porozsypywały. No trzeba to na coś poukładać, bo one teraz się będą obsypywać. Czyli dobrze, że je ściągnąłem przed wichurą, bo, bo na pewno by z tego drzewa gdzieś odleciały i zasiałyby się na przykład w Szwecji. E, no cóż, tak to wygląda. Dziękuję bardzo za uwagę. Jak Wam się podoba, to subskrybujcie kanał, łapa w górę. Pozdrawiam Was e, i zabezpieczcie palmy przed wichurą, jeśli możecie. Marek Malec, bestpalm kropka p l pozdrawia, cześć!